Kiedy tu trafiłem, wziąłem jak gniew. Szybko zniknął, gdy straciłem pamięć. Wszystko się zmieniło, dobrzy ludzie wokół. Trudności przezwyciężam, mówcie mi Son Goku. Hej! Silni psów ustawiają jak pionki. Zmuszony do tej gry, aż kipię ze złości. Myśl nieważne kim jesteś, ja się nie boję. Słabych i niewinnych zawsze mam ochronie. Złamie limity, nigdy nie zatrzymam się. Nawet niszczycie planety, nie złamie mnie. Jest potów bary, zła nadejdzie koniec. Przyjaciółmi prowadzamy reżimu koniec. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i nie wyjęty z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzę. Będę walczyć, aż tchu mi zabraknie. Moja pieśń się wyrok. Przygotuj się, blizny i rany wyryte na moim ciele. Chciałbym część zapomnieć, lecz jest ich zbyt wiele. Lecz ból nigdy nie zatrzyma mnie, choćby kości pękały, nie poddam się. Kolejne starcie, rosnące mięśnie. W turnieju mocy lepiej zajmij się mi miejsce. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i jakby jedno z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzę. Chodzę, chodzę. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i nie wyjęty z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzę. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i nie wyjęty z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzę. Chodzę, chodzę. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i nie wyjęty z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzą. Uderzam, trenuję coraz ciężej. Super Saiyan i nie wyjęty z legend. Niebieska aura i siła wzrasta. Pokonam wrogów, uratuję miasta. Nigdy nie chcę stać bezczynnie, dopóki z tej planety nie zniknie. Swych przyjaciół zawsze obronię. Gotowi demony, bogowie nadchodzę.